Witajcie, z tej strony Radio Planszówki, czyli podcast o grach planszowych i wszystkim, co z grami planszowymi jest związane. A wita Was dzisiaj Adam. Drodzy, na początek spróbujcie sobie wyobrazić pewną sytuację. Na przykład kupiliście sobie wycieczkę do Egiptu. Przewodnik, który obiecał Wam wspaniałą wycieczkę do piramid, oprowadza Was przed piramidami, w końcu pokazuje Wam jakieś tajemnicze wejście, każe Wam, czy prosi, żebyście poszli pierwsi korytarzem i nagle za Wami zamykają się drzwi. Co robicie? Macie pochodnie, tylko jedną. Nagle na plecach czujecie swój wzrok. Odwracacie się, lecz za wami nikogo nie ma. Jedyne co widzicie, to posąg wielkiego Sfinksa. Macie wrażenie, że on was obserwuje, no ale w sumie to niemożliwe, żeby Sfinks was obserwował. Ale i tak czujecie jakiś niepokój, bo przez to, że zamknęły się za wami drzwi, nie macie drogi powrotu. Nagle słyszycie, jak otwierają się kolejne wrota, a za nimi pokazuje się mumia i idzie w waszym kierunku. Szybko staracie się uciekać, lecz zagadki, które stoją przed wami, spowalniają was w bardzo wielkim tempie i mumia niestety jest coraz bliżej was. Drodzy, to co teraz powiedziałem, to jest taki króciutki, można by powiedzieć, wstęp do gry, którą chciałem wam przedstawić, serii Escape Room, wydaną przez FoxGames. A tytuł tej gry, tego pudełka, tej zawartości, to Zagadka Sfinksa. Drodzy, już wcześniej opowiadałem o grach z tej serii. Tutaj akurat jeśli chodzi o tą grę, no to w zasadzie mamy podobny schemat, czyli karty, które tworzą nam pewną talię, które się później rozdzielają na kilka innych, w zależności od przebiegu rozgrywki. No i zostajemy osadzeni tym razem w piramidzie, gdzie czyha na nas mumia, a my musimy, odgadywając pewne zagadki, zagadki Sfinksa, jakieś hieroglify, nie chcę tutaj spoilerować, ale wiele takich w egipskim klimacie tematycznych zagadek, co powiem szczerze, naprawdę nie są zbytnio łatwe, ale jakieś bardzo trudne też nie są, ale trzeba się wczuć w klimat, najlepiej jeżeli gramy w kilka osób, będzie nam łatwiej odgadnąć te zagadki, bo jest jeden szkopuł. W momencie, kiedy źle odpowiemy na pytanie albo nie rozwiążemy zagadki, to mumia coraz bardziej zbliża się do nas. I tutaj w tym przypadku ciągniemy takie karty mumii i czytamy, jakie zajście zdarzyło się teraz z nami, Jaka była pułapka, albo czy mumia się do nas zbliżyła. Powiem szczerze, klimat jest bardzo fajny. W dodatku, jeżeli odpalimy sobie jakiś soundtrack z takimi, wiecie, z jakichś egipskich filmów, nie wiem, jakaś taka egipska nutka dźwiękowa. Bardzo fajnie to podkreśla ten klimat. Bardzo fajnie gra się w kilka osób, zwłaszcza jeśli jest już po zmroku, czyli chcemy się wczuć w ten klimat takiego właśnie Egiptu, klimat mumii. Bardzo fajnie i przyjemnie rozwiązuje się też wspólnie te zagadki, ale cały czas właśnie mamy, tutaj nie ma, w tym przypadku nie ma zegara, nie? Nie mamy jakiejś tam rzeczy, która coś odlicza nam, natomiast naszym zegarem jest zbliżająca się do nas mumia i to nas mobilizuje, żeby jednak starać się rozwiązać te zagadki, które stawia przed nami piramida, by móc wydostać się, no i przeżyć, wiadomo, przeżyć tą całą wycieczkę do Egiptu. Co sądzimy o tej grze? Jak zawsze ta seria bardzo nam się podoba. Jest jedną z gier właśnie rozrywkowych, czyli towarzyskich, więc warto przyjrzeć się tej grze, jeśli chcemy grać w kilka osób. Jeżeli lubimy escape roomy, bardzo fajny jakby odłam, bo tutaj nie spotykamy się w jakimś, nie wiem, zagadka jakiegoś pomieszczenia, tylko tutaj jest klimat właśnie Sfinksa, klimat mumii, klimat piramidy. To też podkreśla takie właśnie, nie takie, wiecie, szablonowy escape room, tylko tutaj bardziej taka przygoda. Coś takiego, coś jak przygoda z tej serii, co wcześniej mówiłem, Tajemnica Eldorado. Tu też przeżywaliśmy wtedy przygodę bardziej i tutaj też przeżywamy taką przygodę nie w swoim kraju. Więc nam się ta gra bardzo podoba. Jeśli chodzi o wykonanie i pudełko i karty, to nie odbiega od schematu, który był wcześniej, czyli dobrze, dobrze wykonane karty, bardzo duże, czytelne. Można je łączyć ze sobą, które wtedy one coś tam pokazują, więc naprawdę jeśli chodzi o wykonanie, bardzo dobre wykonanie. No, rozmiar jest ten sam co zawsze. Gra, jak wiemy, jest od 1 do 6 osób, ale możemy zagrać w nią więcej osób, wtedy jest łatwiej. No i też jest ciekawiej, bo każdy ma tam jakieś inne spojrzenie na daną zagadkę. Wiek od 12 lat, tu bym się zgodził. No ta mumia jest, można powiedzieć, na tyle przerażająca, że może mniejsze dzieci mogłyby się wystraszyć, natomiast no, od 12 lat ten przedział wiekowy jest tu jak najbardziej dobrze, dobrze przewidziany.
A więc to tyle, jeśli chodzi o tą grę. My polecamy serię tych gier z Escape Rooma, zwłaszcza właśnie jeżeli lubimy się pobawić w większym towarzystwie, gdzieś na imprezie, a nie żeby poczuć jakiś taki klimat jakiejś grozy, klimat zagadek, no to jak najbardziej ta gra jest dla takich osób przewidziana. A więc to tyle. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tych gier, może jakieś więcej szczegółów, chętnie odpowiemy. Zadawajcie właśnie w komentarzach, czy to na naszym fanpage'u, czy na profilu na YouTubie. Chętnie też odpowiemy, doradzimy. Może szukacie jakiegoś innego klimatu, który my już znamy, to chętnie właśnie podpowiemy, co warto kupić w tym temacie, jeśli chodzi o takie zagadki. A więc to wszystko, trzymajcie się, hej, cześć!